Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Mon Bazou. 8:41. Wczoraj nie dzwoniłem do matki i jak sami widzicie, nie musimy już najprawdopodobniej do niej dzwonić. Szkoda, że Leoś nie otrzymał ode mnie tam fajnej rzeczy. Tu jest wszystko podładowane, ale wydaje mi się, moi drodzy, że ja muszę tak czy siak już jechać szybko zatankować, ponieważ tu już pomału brakuje paliwa. A ja... Cyk, dobra, gdzie jest moja taczka, człowiek? O jest. Pa, wszystko zarażone, nie? Patrz, co tu się dzieje. Tu cyk. Tu cyk. Jeszcze nie jest podlane to wszystko, człowieku. To musi rosnąć, nie? To musi fajnie, pięknie rosnąć. A tu? I tu już chyba ziemnioki też możemy robić, nie? 100% ja, już możemy robić. Także ja sobie to szybko, fajnie, pięknie pozbieram. I musimy zawieźć... Ile ja mam roboty? To jest niemożliwe, no człowiek... Ja teraz tyle mam roboty w tej gierce, że to jest niemożliwe. 100%, 97, 100%, dobra, ale muszę jeszcze zasadzić, nie? Patrz. 3! Wow, i tu jeszcze. Ale spoko, czy to jest pod... Ja, jest podlane, dobra. I tu się za chwilę też zbierze. I ja nie wytrzymam psychicznie. I 100% ziemniaków, siema! Ten, co mnie chciał na policję podać, widziałeś go? I jeszcze ziemnioki mamy. Yeah, patrz. Normalnie ziemnioki jeszcze sprzedajemy, frytki. Za to też chyba 200 dostajemy, nie? I koszt do pakowania, chłopie, frytek, nie? I normalnie frytasy, ty. I jeszcze patrz tu, pa. I raz. I jaki ja jestem. I jeszcze beczki muszę zawieźć. I dwa, nie? Ja nie mogę, ja się tak i jeszcze muszę napalić w piecu. Ale dużo kasy, kasa, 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 bo dzisiaj jest dzień, wiecie jaki? Dzisiaj jest dzień szpachlowania. Normalnie szpachlujemy się. To zabrzmiało, jakbyśmy coś innego ze sobą robili, ale no dobra. Ja biorę to, ja brat już nie sprzedaję drewna, ja się to później ogarnę, ja później będę chciał ten garaż. Ale teraz dla mnie najważniejsze są piwska. Aha, i wy mi pisaliście, no, Junior, ale to nie są piwska, to są syropy klonowe. Ja wiem, ale to się tak w przenośni gada, nie? Że to jest piwsko, putinę to jest jedzonko, energia wiadomo i lęk no też wiadomo. Ty gdzie? Ja myślałem, że mi chatę zburzyli. Normalnie tu podjeżdżamy fajnie, pięknie. I już słyszę. Cyk, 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 cyk. Ty, no jedna paczka mi wyleciała. Mnie ta gra tak denerwuje z tym wylatywaniem z tych rzeczy, z tego auta, że to jest niemożliwe. No szkoda, że mi frytki nie wyleciały, człowieku. No i nie wiadomo, gdzie to jest, nie? Ja tu gdzieś jechałem i to pewnie gdzieś znajdziemy za chwilę, ale to jest po prostu lipa. Zjemy sobie to putinę, bo to się psuje, człowieku, to w ogóle nie było w tym łonym. Ile tu mamy? O, 117, dobra, dobra, dobra. Bo ja normalnie... No przewróć to, halo. Dobra, tak wsadzimy. Zadziała chyba, nie? Patrz. Normalnie zadziałało. Jeszcze druga beczka, patrz. Ja w ogóle potrzebuję ten uszczelniacz do puszek. No i wszystko. Tu się wszystko trzęsie, nie? To zaraz wyleci. Ja wiem, że to zaraz wyleci. Ale gdzie ja tą paczkę zostawiłem? Ile to jest w ogóle podłączone już? 82, nawet dobrze. Widziałeś? Ja nie mogę, ale ciśniemy. No i straciłem jedną paczkę tego, no przecież to jest... Ta gra jest katastrofa, nie? Z tym wylatywaniem tych rzeczy z tego auta, ty. A tu jeszcze mam drewienko, patrzcie, ile tego tu jest w ogóle. Ja tego nie zauważyłem na początku, ale przynajmniej mamy, żebyśmy mieli sobie tutaj, wiecie jak. Tu fajnie, pięknie porobić. Klonów nie będę, nie, nie, nie. Oh my god. Ja gdzieś tu jechałem, nie? Patrz, tu jest ta paczka, chyba że ona mi pod fotel wleciała.
Ja gdzieś tu jechałem. Widzicie ją? Widzicie tą paczkę gdzieś? No nie ma nigdzie, nie? Nie ma, nie ma. Ja tu wjeżdżałem i tej paczki skrętów nie ma. No co za lipa. Przecież dla mnie to jest $60, ty. Ona się znajdzie wtedy, kiedy nie będziemy potrzebowali. Widzisz, nie ma jej nigdzie. Przy domku też nie ma, nie? Aha, bo jeszcze muszę psa nakarmić, czekaj. Te beczki mnie męczą, nie? Te beczki wylatują. Tu bierzemy jedzonko. Gdzie jest ta paczka skrętów, nie? No nie ma nigdzie, no przecież to jest taka lipa. Aha, w ogóle tu jeszcze nie jest podlane, patrz. Tu jeszcze też są ziemnioki. Ja je tutaj przedstawię, żebym wiedział, że to są też ziemnioki. Mi się wydaje, że ta paczka skrętów mi gdzieś wleciała pod ten. I ona się po prostu do mnie uśmiecha. Patrzcie, jak mi kurek wystaje z tego. Jeszcze to stracimy z tego kanistra. Bracie, dzień dobry. Witam, miło cię widzieć, braciszku, ciebie też. Ile mamy już z Francisem? 17 dopiero. Jeszcze potrzebuję nagrać 50 odcinków, żeby on mi garaż wybudował, nie? Ty, ale ja miałem chyba 3 paczki skrętów, nie? Dzisiaj na sprzedaż. Ja już nawet nie pamiętam. Napisz koniecznie w komentarzu, bo naprawdę zapomniałem, ty. I te ATV jeszcze musimy znaleźć. Nie mam na razie czasu na szukanie ATV. Kawa. <laughs> Kawa tam leżała, widzieliście to? No i tu się tak gubi te rzeczy w tej grze, no. Czekaj, bo to już gdzieś tutaj jest, nie? Ja, Leoś! Ja już go jutro bym miał. Ale niestety nie mam. Tu wychodzimy. Leoś! Leoś, chodź tu, przyjacielu. Może jutro go zdobędziemy. Siema! Jak on już idzie fajnie, patrz, masz. Właśnie oswoisz Leo, teraz możesz kupić produkty dla psów w sklepie z dekoracjami! Yeah! Yeah! Uniwersalne zużyte legowisko samochodowe dla psa. Zamontuj na fotelu pasażera. Leoś, ale jest problem, nie? Bo miał być dzisiaj odcinek z tego. Czekaj. Leoś, pogłasz, patrz. Miał być dzisiaj... Aha, musi być 9, widzisz? Jak słodko. Cześć, Leoś! Oh my god, ale ten piesek jest fajny, nie? Miał być dzisiaj odcinek ze szpachlowania, ale dzisiaj nie będzie odcinku ze szpachlowania, no bo przecież zdobyliśmy psa. Pate legowisko, nie? Uniwersalne, patrz, chodź. No chodź, Leo! Ale fajnie, że teraz jesteśmy sami. I co mam teraz zrobić? Bo ja tu mam... Ty, bo ta paczka skrętów, ona zaś wyleci. Jak ja to mam zrobić? Patrz. O! Właź! Właź! No hopaj! No hopaj! No, on nie wie, co ma zrobić, nie? No chodź! Aha, zawołaj Leo, patrz! Patrz! Jak on hopnął, ty! Ja, on zejdzie ze mną patego, nie? Ja, o, tu się da przybliżać? Ja patego, nie? Taki psiur, ty. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Dobra, jedziemy.
Normalnie ze mną jedzie. Jedziemy się Antonii pochwalić, człowieku. Przecież ta Antonia to ona wyjdzie za mnie, ten, się ze mną ożeni normalnie, nie? No i zaś był inny plan, zaś się zdenerwujecie, bo miało być szpachlowanie, nie będzie szpachlowania. Bo mamy psa i zaś musimy kupić produkty dla psa. I jeszcze się muszę piwska napić i to i tamto, człowieku, ja mam tyle roboty w tej gierce, że ja w ogóle nie wiem, czy ja zaś do przedszkola Polaris zdążę. Ostatnio się spóźniłem, ty. Pani się pyta, kaj pan był? Ja mówię, a w Kanadzie byłem, nie? Leoś! Leoś, nie! Leoś! Ja się na niego patrzałem. Leoś, nie! Leoś, nie! Umrzemy! Umrzemy. Leoś? Umrzemy. Stój! Czemu on spada w dół, ten samochód? Jedź, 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 proszę, wciskaj tu ten pedał gazu, człowieku! Jedziesz normalnie napęd na tył! Jedziesz napęd na tył! Ten samochód się teraz inaczej zachowuje, jak ten pies w środku siedzi, ty. Z tym jęzorem. Już miałem naprawdę śmierć przed oczami, ty. Ale wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym kupił, patrzcie, bo ja teraz zdobędę te 200 dolarów. Ja bym sobie kupił dwie beczki na wymianę, wiecie? Tak będzie chyba najlepiej. I ja jeszcze muszę, bo przecież ja mam teraz tyle tych drzew, popatrz. Cyk, 200, będziesz dostał co niedzielę przez kilka tygodni, wyrzuć na następny dzień roboczy, dobra? Patrz, tu jeszcze kolejne. I ja sobie chyba za to kupię po prostu dwie kolejne te. Siema.
Bienvenue à la Fédération
Ja se kupię... A nie mogę dwóch na raz. Ja zaś jutro muszę przyjechać. Przepraszam, bo wiecie, o co chodzi. Ja bym chciał zrobić tak, że ja po prostu będę miał dwie beczki na wymianę. Ja codziennie tu będę przyjeżdżać, bo najprawdopodobniej już mi starczy na to pieniążków. Teraz kupujemy oczywiście też rurki, bo my musimy się więcej tam zrurować. Ten pies nie wie, człowieku, na co on się pisał, nie? Ten pies nie wie, na co on się pisał, że on tutaj teraz w tym aucie siedzi. Jeszcze frytki muszę sprzedać, tam kolejne zaś 500 euro wleci. Kraniki? No kraniki chyba też potrzebujemy, no trudno, żeby nie, ty. Jeszcze jedne weźmiemy, nie? No dobra, dobra, ale czy to ja chyba to przyłącze też kupię. Bo te przyłącze mi się przyda. Cyk, dobra. Jeszcze jedno przyłącze, poproszę. I jak to tutaj wygląda? Patrz, tu jest ulepszenie 480 litrów zbiornik syropu, 10 koła. Tu mamy, patrz, ulepsz combo bak na pace, pompa zewnętrzna jakaś. A tu, patrz, ulepszenie odwrócona osmoza, wrzenie 50% szybciej, ty, 13 koła. A to? Ulepszenie, elektryczne ogrzewanie samochodu wymaga energii sieciowej, tego jeszcze nie mam i ja bym to poczuł. Uszczelniacz do puszek, ja to muszę w końcu ogarnąć, siema. Bierzemy to przyłącze do rurek. Pa tego psa, nie? Ten pies ma te rurki na głowie, nie? Ale przez tego psa, człowieku, teraz mnie do tego auta zmieszczę, nie? On chce chyba wejść. On już się nie oswoił ze mną. O mój jest tu już chyba ciasno bardzo, nie? Ja zaś ręczny mam zaciągnięty. Po co ja ten ręczny zaciągam w ogóle zawsze, nie? Patrz, coś tu się teraz dzieje. To przecież to mi wyleci normalnie. Czekaj, ja sobie najpierw tutaj podjadę, bo musimy te frytki oddać. O nie, nie gadaj, że ja muszę wyjść z auta, ale oni się wycwanili z tym, nie? Bo ja zaś nie wiem, co mam zrobić. Siedzenie? Dobra, gdzie są te frytki? Tu. No mi wszystko zaś wyleci. Trzymaj. Kolejne 200. Normalnie. Ja jestem normalnie już, ja już, człowieku, ja mam tyle źródeł dochodu, że już pomału inwestorzy się mogą zacząć ode mnie uczyć. Co ja w ogóle tu robię, nie? Dobra, dawaj do Kalingas, bo jeszcze tutaj mam kolejne źródło przychodu.
I wiecie co? I się zatankujemy jeszcze na maksa. A co? Siedzenie? Ja nie wyłączam tego auta. Ciekawe, czy wybuchnie, nie? Jak będę się tankował z otwartym bakiem. Czy nie wybuchnie? Czy sięgnie w ogóle, patrz. Cyk. Ja, tankować się idzie normalnie, fajnie. Dobra, tu fajnie, pięknie mamy. Ty, wej, no to zakręć. I jeszcze tu potrzebuję, bo już mi pomału w domu brakuje, ty, energii słonecznej. Nie, no to mi wyleci zaś, no. Dobra, jest idealnie. I, aha, jeszcze temu muszę sprzedać. Ciekawe, czy ja znajdę tą paczkę, nie? Ja tu normalnie dwie paczki miałem, ona gdzieś pod fotelem leży, pewnie się do mnie uśmiecha. Albo gdzieś wyleciała i nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Dobra, idziemy do tego zioma, bo się i tak musimy jeszcze napić piwska. No dawaj to ty. Siema! Patrz, widzisz przyjaźń. I jeszcze raz przyjaźń, nie? Normalnie, no siema. Be, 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 be. Syropek klonowy potrzebuję, yes sir. Be, be. Tutaj syropek klonowy potrzebujemy i patrzcie, później się będziemy upgrade'ować. Patrz, wydech. OEM. Wydech, model 7, patrz, tu jest jeszcze lepszy. A to są chyba te same, nie? Wydech, model 8, patrz, widzisz? I tu jest chyba model 2. Ja nie wiem, która będzie pasować, ale te dwie rury mi się bardzo podobają. Tu jest później silnik za 3 koła. To nie wiem, co to jest. A, użyj zmieniacza opon. Nie ma koła w tej maszynie, aha. Czyli patrz, tu se później możemy ogarnąć, patrz, amortyzatory, na sportowe, patrz, co tu jest w ogóle grane, patrz. Tarcza hamulcowa, klocki hamulcowe, to są uniwersalne wszystko, ale ciekawe, czy są jakieś stuningowane, patrz. Kierownica wyścigowa, nie? Kierownica klasyczna, kierownica wyścigowa. Kupimy wszystko, co jest najdroższe. Zestaw neonów! To jest zainstalowane w centralnej konsoli, ja nie wytrzymam psychicznie, a tutaj co się dzieje? A tu jest stół warsztatowy, mieszanie farb i tak dalej. Dobra, moi drodzy, my sobie... A co tu jest? Aha, bo to ja to coś zrobiłem z tym. Tu jest w ogóle jakaś szlifierka i tak dalej. Także, moi drodzy, my sobie jutro to ogarniemy, bo dzisiaj naprawdę się bardzo, ale to bardzo dużo w tej gierce dzieje. I po prostu zmienimy sobie ten wydech chyba cały, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy zawieszenie, no zawieszenie też musimy jakoś zdjąć, nie? Tylko on mi będzie musiał tu jakoś pomóc, bo ja chyba cały samochód będę musiał dźwignąć do góry, nie? Dobra, jesteśmy, siema! Idę się Antoni, człowieku, pochwalić. Idziesz ze mną, ty! Przecież to będzie moja żona w przyszłości. Czekaj no, zgasimy tego. Leoś! Chodź, chodź! Patrz, kogo mam! Idziemy do Antoni się pochwalić. Leo! Tutaj! Patrz, kogo mam! Patrz! Antonia, patrz! Psy są po prostu najlepsze, nie sądzisz? Co tam? Ja chcę, żebyś ty została moją żoną. Patrzcie, tutaj mamy uniwersalne legowisko dla psa. Zamontuj na fotelu pasażera. No trzeba mu kupić inne, nie? Psie jedzenie. Ja nie mogę, te. Ten pies mnie będzie kosztował. Ściągamy to, zdejmiemy... Czekaj, zdejmij, jak to się robi? Zdejmij. Right mouse button, nie działa. A dobra, działa. Ja sobie to, bo to trzeba wyrzucić do śmieci, żeby nie było, że jej tutaj będziemy śmiecić. A tobie kupimy, człowieku, nowe posłanie, nie? Patrz. Da, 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 tan. Leo! Koniec. Tutaj montujemy. Patrz, jakie masz nowe siedzisko. I patrz, co ci jeszcze kupię. Co by ci tu kupić, piesku? Mamy tak. Miska dla psa. Którą chcesz? Którą wybierasz? On chyba na tą patrzy. Czekaj, muszę zobaczyć. Którą wybierasz miskę? Leo? Na jaką on miskę patrzy? Dobra, tutaj popatrzał. I widzimy tak z oczu i wydaje mi się, że ta zielona będzie najlepsza dla niego, nie? Albo ta biała po prostu.
Bo wszystkie są w tej samej. Leo, która? Zielona czy biała? O, nie rozumiem. Dobra, białą bierzemy. Białą bierzemy i co? Jeszcze żarcie byś chciał, nie? A tu jest, patrz, ale patrz, jakie tu fajne miałeś ty! Proszę panią, ja chcę to sprzedać. Mogę to zwrócić. Proszę mi to wziąć. Weźmiemy to. Normalnie. Przecież to jest o wiele lepsze. No Leoś, czemu mi tego wcześniej nie pokazałeś? Tu i czekaj, bo jeszcze ci trzeba kupić karmę dla psa taką wielką. Pato, patrz, psie jedzenie. Normalnie. Chodź Leo, jedziemy do domu, ja ci pokażę, jak ja fajnie mieszkam. Leo! Ciekawe, co się stanie, jak ja mu drzwi zamknę, nie? I ja go zawołam. A on przechodzi przez ścianę, aha. Dobra, ty, bo mi się tutaj wszystko wysypie. Leo! Właś! Patrz, ile ci rzeczy kupiłem, człowieku. Wydałem na ciebie $100. Gdybym nie był taki bogacz, to by inaczej byśmy rozmawiali, nie? A tak to możesz jechać normalnie ze mną. Jedziemy, tu mi się wszystko wysypie za chwilę, nie? Pa, i zaś się muszę zatrzymać, bo ten tu jedzie. Ja w ogóle bym musiał, wiecie gdzie? Ja bym musiał też Ja bym w ogóle też musiał gdzieś tam pojechać, na ten kontynent i zobaczyć, co tam jest. Tylko tam będziemy potrzebowali mieć dodatkowo paliwko w baku i się tam trochę pojeździć i zobaczyć, co tam się dzieje. Tu zaś kawa leży. <laughs> Tu wszędzie wszystko tracę, nie? Ja jestem ciekawy, czy ja znajdę tą. Jak to się mówi, no tą paczkę tych skrętów. No przecież to jest $65, zamykaj te drzwi! Nie no, to wylatuje, no co za badziew. O, widzisz? Tak chciałem właśnie zrobić. Ty, a była tam buda dla psa na dworze? Bo ja nie zwróciłem uwagi w ogóle. Może tam była jakaś buda dla psa, bo wydaje mi się, że ja kiedyś chyba gdzieś jakąś budę dla psa widziałem. Gdzieś na chyba, no, tak mi się wydaje, że było napis chyba Leo, nie? I ona gdzieś chyba jest, ale nie jestem w 100% pewien. W każdym razie Leo, na razie mieszkamy tu. Kiedyś sobie uzbieramy na ten lepszy domek, wiesz? Wiesz, synek? Czekaj, bo ja muszę auto wyłączyć, dobra, klamka. I wychodzimy, nie? Dobra, wychodzimy. Leo! Chodź, złaź. Tutaj mieszkamy, to jest twój domek. Daj no mi te. Psie jedzenie, rolka z rurkami, dobra, niech będzie. Tu mamy jeszcze, czekaj, bo to nie działa. Dobra, mamy beczkę, ja sobie to później muszę, bo ja się muszę ogarnąć. Ja w ogóle, pa ile tu masz jedzenia jeszcze, synek? Leo! Ile tu jest rzeczy w ogóle, nie? Tu masz to. Dobra, tu masz psie jedzenie. Gdzie chcesz miski? Tu? Przy koszu? Nie, no bez sensu, nie? Tu ci damy. Fajnie sobie będziemy tu siedzieć. Ja sobie tę kawę wypiję, bo one mi tu mega przeszkadzają. Bez sensu, a zaś będę chciał kupić i mówić, a kiedyś mi się przydadzą, nie? To musimy zabrać tam. To musimy zabrać tam. Tu się musimy tanknąć. Tylko wiesz co, ja sobie zostawię jakieś 20% i zabierzemy to też tam, bo wydaje mi się, że ta moja maszynka do cięcia tego drewna to tam też już... Echo. 20% jest git. Tu wszystko podlane, nie? Tu już zaś można ziemniaki zbierać. Leo, czekaj, no bo tu jest taki mały miszmasz, wiesz? Tu masz, patrz, miski dla psa. A może... Czekaj, a może ja tutaj gdzieś... Nie, no przecież tu będziesz se spał, nie? Patrz. Leo!
Tu. Tu. Patrz. Leo, no zobacz, patrz. Mogę ci nalać wody? Tu, miski dla psa, dobra. I mamy... Czekaj, bo tu jest gdzieś to jedzonko. To można wyciepnąć do niebieskiego chyba, nie? Dziękuję. Nie można tego przedmiotu do recyklingu. Ten przedmiot można sprzedać za metal na złomowisku. Aha. A i czekaj, bo ja mogę też to naprawić, nie? Patrz. Bugi części zainstalowanych. Ja nie wiem, jak to się robi w ogóle. Ale Leoś, bo ty tutaj gdzieś jedzonko miałeś. Kaj jest to jedzonko? Tu, pa jaka miska. I co, ja mogę tu zrobić i patrz. To już nie działa. Miski dla psa, nie działa. Leoś, bo mnie w konia zrobiłeś, nie? Bo ja tyle tego kupiłem. 25 dolarów mi wisisz. Tu mogę, patrz, tu i patrz. No wszystko! Leo! Ja ci jeszcze wody naleję. To on poszedł chyba jeść. Patrz, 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 patrz. Tu jest jedzenie, tu, patrz, tu. Tu masz, patrz. I wodę też mogę mu nalać! Leo! Patrz to! Leo! On nie słyszy, nie? On jest jakiś śmieszny w ogóle. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedno jedzonko. Mogę mu to dać? Leo, chcesz? Dajesz już przysmak dla... Aha, bo to są przysmaki. Aha, czy ja mu to mogę codziennie chyba dawać? Czy jednak mi nie wisisz 25 dolarów? Nawet więcej, ty, pa! Bo tu 3, nie? 12, 24, 36 dolary, ty. 38 nawet. Tu jeszcze ziemnioki, czas bije. Ja nie mogę, nie? Ile ja teraz tutaj dostałem? 2. No i wszystko. Tych ziemniaków jest coraz to więcej, ty. Tu jeszcze, pa, wykopiemy se. Jak nie mam wystarczająco miejsca? No o co ci chodzi? Tu podlejemy przy drzewku, fajnie. I gdzie jest ten jeden ziemniak? Ja go zgubiłem. No ja go zgubiłem, nie? Tu jest, dobra, mamy. Fajnie. Podlane. Wszystko fajnie, pięknie. Patrz, zaś 100% mam tego, nie? I normalnie ziemniaki robimy, człowieku. Ja już praktycznie codziennie będę frytki sprzedawać. Dobra, tu 40-50% w sumie. Więc może jutro coś jeszcze sprzedamy. A ty, Leoś, se siedź tu w domku na razie, chyba że chcesz cukrownię zobaczyć, co? To wskakuj, chodź. Wskakuj. Ja ci pokażę jeszcze moją cukrownię. Tylko nie wiem, czy się zmieścisz. Bo ja mam tyle rzeczy do przewiezienia, wiesz, że z autem tam podjedziemy. Ty, ale zamykaj drzwi za sobą, co? Dobra, Leoś, jesteśmy, patrz, widzisz, co tu się dzieje? Najgorzej. Ale ja będę miał chyba 120 litrów, tak mi się wydaje. To jutro na wymiankę możemy pojechać, patrz. Leoś, no wyłaź! Tu to trzyma w pysku. Chodź, Leoś. Złaź. Ile my tutaj mamy? 204 litry, no człowieku, pa. Czemu to nie działa? To co jest? O, jest, dobra, leje się. Także jutro na spokojnie na wymiankę sobie już robimy. I teoretycznie bym mógł dzisiaj popracować, bo mamy, patrz, 30 tych kraników, więc kraników już nie kupujemy. Ale ja muszę się jeszcze zrurkować tu wszędzie. I jeszcze mamy przedłużkę, i jeszcze to, i jeszcze tu się musimy zatankować, bo tu już pewnie też jest echo, nie? A to się przyda. Widzisz, 20% mi weszło. Mówiłem ci, że tu już nic nie będzie. Ty, Leoś, bo ja muszę trochę popracować, wiesz? Ja tam muszę człowieku poinstalować psie rzeczy. Bo tutaj, mój kochany piesku, to ja mogę, pa, ile ja tutaj się jeszcze mogę podłączyć. Jeszcze tu się mogę podłączyć. Jak ja to mam teraz zrobić? Tak? Patrz, normalnie, nie? Tak? Tu nie przejdę zaś. Bo tu mi drzewo przeszkadza. Tu.
Nie no, przejdę idealnie. Tu i teraz mogę jechać tu, patrz, co tu się dziejesz. Oh my god. To jest nie, czy to jest klon? Nie, to jest sosna, tu są same sosenki. A my, człowieku, nie dojadę tu. Ja dojechałem, nie? Ja nie mogę, ty no patrz, co tu się dzieje, jaka tu jest farma piwska. Ile ja tu już mam? 88, nawet dobrze, czaisz to? W ogóle fajnie, że ja tutaj sobie poprzewoziłem te rzeczy do cukrowni, a ja się teraz podpinam tutaj pod domem, nie? Czekaj, gdzie jeszcze tu? Tu jest jeszcze jeden kloniks. I tu już pomału pod dom musimy iść, nie? Ale ja sobie wezmę jeszcze te kraniki, bo ja jeszcze tu się mogę podpinać. Zobaczcie, ile tego tu jeszcze jest. Dobra, stąd sobie pójdziemy. Tu jest chyba wszystko podpięte, nie? Ja. Tu jest wszystko podpięte, więc my się dalej tutaj podpinamy, patrz. Normalnie, nie? Tu jeszcze gdzieś jest jakiś klon, nie ma na razie, tylko tam są. Dobra, dawaj mi te rurki. Już się ciemno robi, ja tego nienawidzę. I co? I to stąd dosięgnie? Tu, ja bym chciał, żeby to tutaj dosięgło. No normalnie, że dosięgnie, ty. Tu, teraz pojedziemy se tu, już mi rurek brakuje. No i wszystko. Ile już mamy podłączone? 91. Dobrze mi napisali. Ty, Leoś, patrz, 92 już mamy. 93. 94. Jak ci się podoba, Leoś? Fajnie, nie? Fajnie jest. Tu nie mam podpięte chyba, nie? Patrz, tu. Tu jeszcze dwa mogę podpiąć, patrz. Cyk. I tu jeszcze jedziesz, nie? Już mamy prawie 100 drzew podpięte, ty. Za chwilę dostaniemy jakiś achievement. Ja bym tutaj się musiał jeszcze rozłożyć. Ile my mamy w ogóle tego? 5. Ale tutaj będę, wiesz co potrzebował, Leoś? Ja tutaj będę potrzebował ten taki słupek. Aha, i w ogóle ja widzę, że człowieku, ja mam całą beczkę zapełnioną. Więc tutaj trzeba teraz jeszcze... Co ja tu, ten słupek potrzebuję? Ja jeszcze tutaj gdzieś drewno miałem. Tu jest, nie? Dokładnie. Tutaj się jeszcze możemy ogarnąć. Bo ja sobie muszę jeszcze w piecu napalić. Dobra, tu się tniemy. Dobra, wyłączamy i musimy się teraz ogrzać. To piwsko, bo ja mam tyle piwska i to szkoda, żeby się nie robiło. Pa, tu już beczka zlana. Tutaj mamy, człowieku, pa, jeszcze 84 litry, więc na spokojnie, na bank mi się do jutra zrobi 240. Więc przydamy znowu kolejne 240 litrów paliwa. Piwska. Jak przyjdzie niedziela, to ja, człowieku, dostanę tym razem chyba, no z dwa koła na pewno dostanę. I sobie normalnie auto kupimy. Nie, ulepszacze i tak dalej. Leoś, uważaj! Leoś, uważaj. Bo teraz tu się będzie piwsko robiło, wiesz? Leoś, wiesz? Każ zostać w domu. Aha, czy on może tutaj pilnować, patrz. A złodzieje tu jakieś przychodzą? No chyba nie. Nie ma wrzącej wody, dobra, musimy chwilę poczekać. O, już jest, patrz. Tu się napijemy. Chcesz się też napić? Ja bym ci dał, ale to tak nie za bardzo, nie? 867, 87 litrów. Na spokojnie sobie to jutro przygotujemy i co jeszcze dzisiaj chciałem zrobić? Auto musimy przestawić. Leo! Wbijaj!
Chodź. Ja to chciałem wziąć, nie? Patrz, czemu mi nie mówisz, że chciałem sobie to wziąć? Ale czy kraniki będę... No dobra, kraniki też weźmiemy. Dobra, gdzie my mamy te klony? Tu jeszcze są, nie? Tu jest przecież ich bardzo dużo. Tu jeszcze z 10 chyba będzie, a ja mam tylko i wyłącznie 5 rurek. Czekaj, bo te kloniksy mi się kończą tu, więc ja wbiję gdzieś tu. Okej, to się przyłączy chyba, nie? No czemu to się nie chce przyłączyć? Bo to drzewo chyba przeszkadza. Albo patrz, teren. Nie, no patrz, z tej strony się da przyłączyć, nie wiem w ogóle, o co chodzi. I tu jedziemy. I tu też, nie, to nie jest klon. Tu se pojedziemy. Ile mam jeszcze? Dwie rurki jeszcze mam, więc chyba wystarczy. Tu. I gdzie jest jeszcze klonix? Tu jest jeszcze klonix. Ale wydaje mi się, że tu są jeszcze dwa kloniksy, nie? No oczywiście, że tu są dwa kloniksy. Więc normalnie bierzemy, patrz. Przyłącze rurkowe i tu. Normalnie kraniki, nie? Normalnie, fajnie, pięknie. I teraz bierzemy stąd i człowieku podpinamy i już mamy chyba ze 100 podpięte. To jest niemożliwe. Tu fajnie rośnie, bardzo szybko muszę wam powiedzieć rośnie. Bo wydaje mi się, że jak one są obok siebie, to one się chyba wspierają, co? Do kosza z tym. Tu. Co jest? Do kosza. Nie można wyrzucić tego przedmiotu. Czemu nie? Czemu ja tutaj mam... Niektórzy ludzie mają ciekawe rzeczy do roboty w wolnym czasie. Ech. Skoczyłem do tego. Do kosza na śmieci. Leo, bo jak ty tu już jesteś, to już nie ma miejsca dla ciebie, nie? Znaczy dla mnie. Leoś, dawaj, chodź. Idziemy. I teraz się idziemy przejść, bo ja muszę zobaczyć, ile mam podpiętych tych drzew. Patrz, jak to tutaj wygląda? 100 drzew! Równe 100 drzew mamy, moi drodzy. I piszę, dobrze, dobrze. A tu już się skończyło palić, nie? Ile ja potrzebuję tego drewna, żeby to się fajnie zrobiło? No przecież mnie tylko chwilę tutaj nie było, ty. W ogóle już jest tak późno, ja się tak podnieciłem tym, robieniem tych rzeczy, że już jest człowieku w pół do trzeciej. Już jest w pół do trzeciej, rozumiesz to? Przecież już jest trzecia. Jak ja jutro wstanę, to wiesz, która będzie godzina? 12, ty. Albo i 13. Leoś, bo musimy tą beczkę wziąć, wiesz? Chodź. Ja cię tu zamykam, ty. Leoś! Tu se załadujemy beczkę na jutro, no ja też bym był śpiący, ty, o 4 nad ranem. Chodź, Leoś! Leo! Miski dla psa. Leo! No chodź, chodź, chodź. Co on robi? On śpi chyba, nie? Leo! Zostań w domu. Każ podążać za tobą. Czy on może teraz tutaj w domku sobie być, nie? Dobra, Leo, idziemy spać. Tylko ja się oczywiście muszę zasejwować. I już będzie 6, ty. Ja nie mogę. Jedzenie mi potrzebuję. Ja za chwilę od jedzenia umrę. Ty! 6 nad ranem. Mamy jakieś putiny, mamy. 6 nad ranem. Ja jeszcze nie spałem dzisiaj. No musimy iść spać, no co zrobisz ty? Normalnie idziemy spać. Ja jestem ciekawy, o której się jutro obudzę.